Witam serdecznie, z tej strony ScorpioPlayPL i witam was w moim poradniku, jak zostać zagrajmerem. Tutaj chcę zacząć od podstaw. Korzystamy z Frapsa, który nagrywa filmy w takiej jakości, jaka jest. Tutaj wybierasz sobie folder, w którym chcesz nagrywać te filmy. Znaczy, w którym ma być ten plik nagrany. Tutaj wybierasz sobie urządzenie do nagrywania. Ja w tym wypadku mamy kamerkę, mikrofon taką zwaną z Logitechu, to nieważne. Jeżeli chodzi o ilość FPS-ów w czasie nagrywania, to powinno być co najmniej 60. Ale jak chcecie, to możecie sobie ustawić, nie wiem, na więcej niż 60, ale 60 jest taką optymalną ilością FPS-ów, maksymalną podczas nagrywania. Tutaj sobie wybieracie, po której stronie chcecie, aby wam się FPS-y pokazywały, z którego rogu. No i dobra, tutaj już nie muszę wam nic pokazywać. Kiedy już film nagracie, to najlepiej renderować te filmy z Windowsa Movie Makera. Tak, jest dla mnie najlepszy. Tak, no to otwórz projekt, wchodzicie tak. Nie wiem, dajmy na przykład. Zaraz, a to co? Dobra, nieważne. Na przykład, o proszę. Gdzie jest to? Nie. Najlepiej się to robi, że wchodzicie na ten folder. Bardzo was przepraszam, ale już jestem trochę zmęczony. Wchodzicie na ten film, przeciągacie go. Może na taki wejdę, o proszę. Przeciągacie go. O, jest. Powinno to być. O, już jest gotowy. Wchodzicie w zapisz film, ale jak chcecie się pobawić z tym filmem, to wchodzicie na te głupie animacje, tam, przepraszam, że głupie, wybaczcie. Nie chciałem używać tego słowa. Tutaj sobie animacje zmieniacie, efekty wizualne, co chcecie wyróżnić, jaki ekran panoramiczny czy standardowy, bądź widok sobie chcecie powiększyć bądź pomniejszyć. A tutaj możecie sobie wyciąć odpowiednią ilość, nie wiem, Sekund filmu. Wyciąć, tak, głośność wideo ustawić sobie. Możecie sobie też intro wstawić na początku filmu, ale ja się na razie w takie rzeczy nie bawię, chyba że kiedyś zacznę. Ale dobra, nieważne. Wchodzicie w zapisz film, wchodzicie w ustawienie Zoom HD, rozdzielczość 720, zmieniacie typ zapisu na plik wideo pakietu Windows Media, no i zaczynacie tak właśnie renderować film. Dobra, nieważne. Po zrenderowaniu filmu, wybaczcie, mam tutaj trochę włączonych rzeczy. Po zrenderowaniu filmu wchodzicie na prześlij film. No i wybieracie plik do przesłania. A to co to jest? Aha, to chyba jest to. A nie. Wchodzicie na ten plik, który jest zrenderowany. Oczywiście. Mniej więcej to tak, tylko że to jest w AVI, a to ma być Windows Movie Maker, w skrócie WMV. WMV. Ja go specjalnie zmieniłem, bo nie chciało mi się go renderować, tylko wy macie ten film zrenderować. Co nieważne. Po zrenderowaniu filmu w jakości HD w Windowsie Movie Makerze macie go wysłać i będzie wtedy gotowy. Tutaj sobie zmieniacie nazwę, wpisujecie opis tego filmu i wpisujecie byle jakie tagi dla wyświetleń. No dobrze. Tak. Dziękuję Wam wszystkim za obejrzenie tego poradnika i myślę, że Wam pomógł. I myślę, że Wam pomoże ten poradnik. Dziękuję za obejrzenie. Z tej strony ScorpioPlayPL i dziękuję za obejrzenie filmu. Do widzenia, żegnam Was, na razie.